No, mecz stulecia będzie. Hopie.
I komentujemy, no nie? No bo tak trzeba, no wiadomo.
No ba. No to na Facebooka.
Ładny uśmiech, nie? I tak dalej.
No. Nasi ten. Pokaż wszystkich zawodników.
I zaczęło się!
Cóż za emocje!
Sprytne wycofanie do obrony, wyprowadzają akcję bokiem. O, trzecia M I już się kiwa ładnie, tu jest podanie.
O!
I nie zdążył zablokować przed linią, niestety, co za pech.
Cóż za pech.
Trzecia M I przy piłce. Wyprowadzają akcję z autu.
Haha, zjebałeś.
Wojtek tu spróbował dobiec, nie dobiegł.
Zrąbał, zrąbał.
Niestety, co za pech. Już biegną z odległości, biegnie, biegnie. I zaczęli od autu. Kut przy piłce.
Kut.
Biegnie. Indywidualny rajd przez środek boiska. Dośrodkowanie. Krupa przyjmuje.
Cóż za klepa.
I niestety skończyło się na rzucie rożnym.
A czemu piłkarz na połowie jest tylko?
Dośrodkowanie z rzutu rożnego. Trochę za daleko.
Wow!
Tylko troszeczkę.
Wow!
Mógłby tak wycelować troszkę minimalnie, po prostu minimalnie lżej.
Minimalnie. Mm, mm.
Żeby dążył dobiec.
Gdzieś widział minimalnie, synu.
No właśnie robi sobie jajo, no ziomek, no co ty to.
Stawisz to na Facebooka?
No to co jest.
Co?
I trzecia i zaczyna. Do tyłu.
Wow! Patrz co zrobi... No nie!
Co zrobili?
Co to było, hopy, panowie?
Strata, atak, atak, strata, strata. Biegną, rozpędzają indywidualny rajd przez środek boiska. I Bartek Urbanek ratuje całą sytuację.
A kto jest za tym tym? Za ogrodzeniem?
I mamy jakiś pedał za ogrodzeniem.
Pedał.
Przygotowanie do startu.
No, może być ciężko. Ciężka piłka.
I dośrodkowanie, dośrodkowanie.
Patrz, brak komunikacji.
Zablokowane. A Kamil, Kamil się rozpędza. Kamil biegnie, Kamil biegnie, biegnie, Kamil się rozpędza.
No ten co stoi, no. Uuuu.
Uuuu! I bardzo kiepski strzał w wykonaniu, jak zwykle pierwszej M I. Oni nic nigdy nie osiągną.
E, tam nie będzie tak źle, może.
I zaczyna rozpoczęcie.
Może strzelimy coś.
Jest już. Kiwa się, próbuje, zablokowany przez Konrada.
A gdzie jest ten, nasza gwiazda, Kuba?
Defanima.
Pokaż Kubę, to jest nasza gwiazda.
Zaraz. I to może się skończyć golem.
A! Uff.
I zablokowany strzał.
Pokaż naszego, naszą gwiazdę lepiej, przybliż.
Tu jest nasza gwiazda.
Nasza gwiazda!
Trochę niewidoczna.
No ale każdy wie, o kogo chodzi.
Wiadomo, o kogo chodzi. I rozpoczynają spod bramki.
Tak jest. Zaczyna. Nie wiem, kto to jest, ale zaczyna.
Już trzecia, czwarta minuta meczu się rozpoczęła.
Ła!
Stachu złapał piłkę. Pierwszy raz mu się udało.
Pewny chwyt!
Pewny chwyt. To jeden z tych niewielu razy, kiedy Stachu trzyma piłkę w ręce, ponieważ w większości znajduje się na siatce.
Pewny chwyt.
Nie udało się, nie udało się przejść. Urbanek ratuje sytuację. Kiwa, samotny rajd, czy nie, zapo nie zapowiada się na samotny rajd. Podanie do Kamila. Kamil, Kamil.
Kiepsko to widzę tą akcję, ale dobra.
Sami się kiwają. Dlaczego jeden drugiemu zabiera piłkę? Oni są w tej samej drużynie, kiwają się sami ze sobą. I Urbanek ratuje znowu sytuację.
Wow! Na pałę!
Urbanek uratował tą sytuację.
A po co on to dotknął? <laughs>
Chwila przerwy na boisku i rozpoczyna trzecia I spod bramki.
Zaczyna bramkarz.
A jednak out.
No, wywalił trochę. Synek.
Rozpoczęcie, odegranie ładne. Nie ma przejścia, nie ma przejścia.
Cóż za klepa! To będzie gol!
To się kończy bramką. I jest gol pierwszej mi dzięki Konradowi Krupie, który tak naprawdę powinien być w drugiej i mi strzela bramkę.
Eee, jeden zero. jeden zero, no. Nie, Krupa strzelił. Krupa strzelił, sam na sam.
Krupa.
No, nasza gwiazda strzela bramkę. Oby nie ostatnią dzisiaj.
Może uda się hat-tricka i zaczynają od środka.
Tak.
Start.
Jak się uda wygrać, to jest dobrze, a nie. Chociaż gubią się nasi rywale.
Gubią się, gubią, dokładnie. Wszystko by się zgadzało. I obronił.
Ajajaj! Co obronił? Supek był, synu.
No prawie to samo.
Widzieliście to? Widziałeś to? Widziałeś to?
Zrąbał!
Co? Aha, wiem, wiem. Każdemu się zda. Dobra, zaczynają rywale.
Piłka bardzo blisko.
Tak nie strzelisz.
To na pewno mogło się udać.
Stasiu jeszcze nie miał żadnej yy, trudnej sytuacji, to dobrze. Nie ma co kusić losu. Tak powiem.
Dokładnie. Nie ma co kusić losu.
Nie ma co.
Bartek, Bartek próbuje go przejść. Bartek, Bartek do linii, do linii.
Bartek. Dobrze.
Kut tutaj przejmuje. Z tamtej strony już nadchodzi Kamil.
Dobra klepa.
Kamil próbuje śliwać i jak zwykle to się nie udaje.
Oj, kontra.
I kontra. No czysty, czysty, czysty.
O, widzę, to będzie brama. Chociaż
Nie, to się nie skończy bramką. W najmniejszym razie.
spieprzyli to.
Jak zwykle zgubili.
O, idzie następny gracz. Niedobrze. Mają rezerwy dobre.
To nie jest ich rezerwa.
A kto to jest?
Dzisiaj są dwa mecze.
Aha, no, to wszystko tłumaczy.
Z nimi byśmy wrąbali.
Już tak yy, niebezpiecznie wyglądają.
Mercurial Team widzę wszędzie.
Co?
Wszędzie Mercurial Team widzę.
No, hopie.
Same Nike.
Hopie.
Nie ma indywidualnych w Adidasach gości.
Kuba podaje piłkę, to jego ten... Praca na razie w tym meczu. Kuba! Kiedy zmiana?
No i patrz, gdzie jest Dev?
On pogadał? To nie wiem. O, gubi się! Staszek, wyjdź! Strzela.
Patrz, szalony! Bramkarz wyszedł z bramki, będzie gol. Ajajaj.
I spieprzył.
Sokół nie popłaca.
Znowu te za niskie bramki. Na Sokole mają większe.
Tak jest.
Trzy metry przynajmniej.
No. To właśnie robi Sokół.
Co ten Sokół robi z ludźmi? Oj, oj, oj.
Ech, hopie, hopie.
Ale nasi ich cisną, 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 cisną.
Cisną, kurde. Cisną jak Barca Ajax, kurde.
Nieprawda, raczej jak Real Galatasaray.
Tak. Co? Tyś widział, widział Galatasaray. A Real to ty w sklepie może widziałeś. Pa, pa co grupa robi. No to pa. Ajajaj.
Co to było? Sorry, uciąłem wam kadr, bo się zawiesiłem.
Hopie, coś ty zrobił. Taka piękna akcja.
Była piękna. Widziałem ładniejsze.
Żartuję sobie. Była taka chujowa akcja. Patrz co podał, no nie.
Dlaczego? Dlaczego?
Dlaczego bramkarz wykonuje unik auty? Nie rozumiem.
Nie wiem.
Patrz co kiwa! Ej, oni się miętoli. Miętolą mi tylko. Chociaż. Oni są słabi. Dobrze.
I uratował im całą sytuację. Ten ziomek, ten w niebieskim. W drugiej połowie chyba trzeba będzie się dołączyć, ponieważ ewidentnie nie ma tutaj ataku.
Co? Jak dołączyć? Co? O co chodzi?
Za dwie minuty koniec spotkania, sędzia może doliczy jakiś czas.
W ogóle sędzia nic nie gwizda, to to ja nie wiem.
I jest szansa!
O! Wybij to, synu! O! Wyjdź!
I bramka w siatce! Nikt się tego kompletnie nie spodziewał. I gospodarzom, czy albo nie wiadomo, może gościom wystarczyło tylko jedna składna sytuacja. Nie ma defensywy, niestety.
Pytanie brzmi, czemu Stanisław nie wyszedł do tej piłki?
Pytanie brzmi, dlaczego nie ma defa?
I co zrobił Bartek? I co zrobił Bartek w tamtej akcji? Co to było w ogóle? Zagraliśmy jak polska reprezentacja. Chaotycznie i bez sensu.
Czyli jak zwykle.
No. Reasumując... O, znowu strata!
I nie, to się kończy bramą.
Wyjdź! No i nasz super golkiper.
I przegrywamy dwa.